I będąc w kościele powiedziałem, jeżeli córka zajdzie w ciążę i urodzi się wnuk lub wnuczka, to pójdę. Czwarty dzień był dla mnie pielgrzymkowy taki najbardziej doniosły, który tak najbardziej do mnie przemówił. Jak żeśmy wyszli z Bolesławca, pierwsza msza za Tomaszowem, nie pamiętam tej miejscowości, jak ona się nazywała, taki mały kościółek drewniany. I pamiętam, jak i wtedy byłem tak potwornie zmęczony, jak żem rzucił tym plecakiem i powiedziałem, kurczę, mam urlop, nigdzie nie idę, na żadne pielgrzymki, co ja tu robię? Mówię, ale chodzisz na pielgrzymki i, i, i co? Mówi, Pan Bóg cię zostawia. Mówię, nie mówię, ja będę Panu Bogu dziękował za każdą. Eee, tak jak mówiłem, żeby nie mam pretensji do Pana Boga, tylko właśnie będę Mu dziękował, nawet jeżeli się nie uda czy cokolwiek, to po prostu będę dziękował Panu Bogu za to, że no za to, że po prostu mogłem z nią przeżyć tyle lat. Nie będzie pani, czyli żona, miała ani radioterapii, ani chemioterapii, żadnych leków. Po prostu y, oni nie wiedzą, jak to się stało, że nie ma nic. Ja wiem dlaczego.
Ile razy już byłeś na pielgrzymce?
Pomijając dwie pielgrzymki, które wynikały przez COVID, ale jeżeli je zaliczymy, to dziesięć. Jeżeli one nie będą zaliczone bądź wliczone w jakiś inny sposób, to osiem razy.
Liczmy, będzie więcej.
To dziesięć razy.
Jak to się stało, że dorosły mężczyzna stwierdza, idę na pielgrzymkę, na pielgrzymkę? Kto go namówił?
Namówić mnie nie namówił nikt. Córka nie mogła zajść w ciążę. Szukali, chodzili po lekarzach i kiedyś, nie pamiętam, czy w dwa tysiące dziesiątym roku tak usłyszałem, że jest pielgrzymka do Częstochowy piesza i będąc w kościele powiedziałem, jeżeli córka zajdzie w ciążę i urodzi się wnuk lub wnuczka, to pójdę.
Taki uroczysty ślub, tak?
Tak.
Mhm.
I w dwa tysiące trzynastym roku właśnie urodził mi się pierwszy wnuk, gdzie byłem bardzo szczęśliwy i w maju, on się urodził w marcu, ale w maju chyba, czy w połowie czerwca, przypomniałem sobie złożoną obietnicę i gdyby to był kolega, może bym się nie zdecydował i poszedł, ale takie ślubowanie to był dla mnie takie poczucie no, wielkiego obowiązku, wręcz przeciwnie, i najpierw szedłem taki niezdecydowany, Jak to będzie? No ale zdecydowałem się, no i poszedłem, bo to w końcu obietnica była złożona w kościele.
Pierwszy raz ruszyć w nieznane, w pielgrzymkę. Miałeś jakieś wyobrażenie? Bałeś się czegoś, że będzie czegoś dużo albo że nie wytrzymasz? Chodziło o rzeczy, nie wiem, modlitewne, czy bardziej rzeczy fizyczne, wytrwałość?
Wszystko. Wszystko. Myślałem, że to będzie wyglądało w ten sposób, że od samego rana do postoju czy do noclegu, że to będą tylko modlitwy, tego się bałem. Bałem się również, czy dam radę, czy jestem dobrze przygotowany. I to były takie rzeczy, które po prostu nieznane dla mnie. I z racji tego, że były nieznane, to ich się najbardziej obawiałem.
I skąd ruszyłeś? Zgorzelec, Legnica?
Ze Zgorzelca.
I pierwszy dzień.
Pierwszy dzień.
Na plus, na minus.
Pierwszy dzień to powiem tak. Pojechała ze mną córka z, z żoną, mnie odwieźć. Sandałki, bo to nie wiedziałem, sandałki, skarpetki, no i córka do mnie mówi, tato, ściągnij te skarpetki, bo mówi, jak ty wyglądasz, mówię, no ale patrzę po ludziach, że mają skarpetki, więc mówię, no chyba tak powinno być, ale córka mnie przekonała, żeby ściągnąć, ściągłem te skarpetki, jeszcze żeśmy nie wyszli ze Zgorzelca. Już czułem pieczenie, już później wiedziałem, po co są skarpetki potrzebne i bo żeśmy szli wtedy do Lubania i w Lubaniu już wtedy starsi, znaczy starsi, starsi pielgrzymi mi po prostu powiedzieli, że skarpetki co do czego mniej więcej potrzebne. I tak z każdym dniem nabierałem tego nowego doświadczenia, poznając właśnie tych ludzi. Wiedziałem, że tam nie ma e, żadnych jakichś e, e, fałszywych takich e, kolegów, przyjaciół, braci, siostry, że to po prostu stanowimy tą właśnie jedną wspólnotę.
Pierwszy raz na piechotę, na pieszo, na Wał Jasnogórski. Jakie to są emocje?
Nie potrafię ich opisać. To było takie, tak, po, takie wewnętrzne przeżycie, że po prostu idąc tam z daleka, to dosłownie w środku czułem takie niesamowite uczucie, którego nawet nie jestem w stanie opisać. I te emocje takie, wzruszenie, te łzy tej radości, że w końcu doszedłem, że Pierwszy to było takie, że spełniłem tą daną obietnicę Panu Bogu i, i sobie, że dokonałem tego. I właśnie te intencje również były, były, żeby podziękować za wnuka, ale również, żeby następne wnuki czy wnuczka, bo to nie ma znaczenia, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka, wnuki, wnuki i, i to radość niesamowita. Nie potrafię tego tak wewnętrznie ani opisać, ani nic, ale łzy radości, a jednocześnie takie mm, może nie tyle co smutku, tylko że taki żal, że to już się kończy.
I pamiętam, jak w zeszłym roku rozmawialiśmy przy wyjściu grupy numer pięć ze Zgorzelca, że dzieci powiedziały, że tato, masz już przestać chodzić na pielgrzymkę. Czy dobrze kojarzę?
Tak, to było takie już, bo tak, w dwa tysiące trzynastym urodził się jeden wnuk, w dwa tysiące czternastym, przepraszam, tak, w dwa tysiące czternastym drugi, dwa tysiące piętnastym na szesnaście, bo to pierwszego stycznia się urodził trzeci wnuk i w końcu córki mówią: tatuś, albo przestań chodzić na pielgrzymki, albo zmień intencje.
Tato dalej chodził. To, co się wydarzyło z chorobą żony, czy mógłbyś w kilku słowach opowiedzieć? Bo wiele osób chodzi na pielgrzymki, ma różne intencje, a ty jesteś osobą, która no, ma jakąś taką łaskę. Pan Bóg przez ciebie się posługuje, tobą się posługuje i, i gdzieś tam dotykasz takich wymodlonych rzeczy. Jak to było z tą chorobą żony?
<clears throat> Tych takich przeciwności losu chorobowych było <clears throat> więcej, ale skupię się właśnie na tym, na żonie. <clears throat> W marcu dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, będąc w pracy, żona do mnie dzwoni, że ma nowotwór złośliwy. No wiadomo, taki smutek się pojawił. Jedynie z czego się cieszę, to to, że nie pojawiła mi się jakaś pretensja do Pana Boga, dlaczego ona. Z tego jestem zadowolony. <clears throat> Potem były, to był ten marzec, to taki bardzo ciężki okres, dlatego że lekarz prowadzący powiedział: ma pani nowotwór złośliwy, to na Hirschfelda niech się pani kontaktuje, tyle mogę zrobić. I nic więcej żonie ani nie powiedział, nie, nie, nie pomógł, nie podał żadnego numeru. Dopiero potem, jak wróciłem z pracy, żeśmy zadzwonili, wiadomo, łzy.
i szukanie właśnie tej pomocy. Myśl pielgrzymkowa zawsze mi towarzyszyła i towarzyszy nawet teraz. Potem było tak, że żeśmy jeździli tam do tego Wrocławia. We Wrocławiu pobrali następną próbkę, to było na początku maja. Potwierdzili nowotwór złośliwy i wyznaczyli termin operacji na czerwiec. W międzyczasie były te spotkania grup pielgrzymkowych. To też właśnie ofiarowałem wszystko Panu Bogu, tą i swoją pielgrzymkę. Żona też powiedziała mu, ja, że czy będzie operacja, cokolwiek, ale masz iść na pielgrzymkę, bo wiem, że tego potrzebujesz. No i, i faktycznie było też tak, że po tej operacji, aha, jeszcze przed operacją, nawet jak siostra się mnie pyta, jak sobie radzisz, to ja mówię, mówię, ale chodzisz na pielgrzymki i, i, i co? Mówi, Pan Bóg cię zostawi. Ja mówię, nie mówię, ja będę Panu Bogu dziękował za każdym. Eee, Tak jak mówiłem, żeby nie mam pretensji do Pana Boga, tylko właśnie będę Mu dziękował, nawet jeżeli się nie uda, czy cokolwiek, to po prostu będę dziękował Panu Bogu za to, że no za to, że po prostu mogłem z nią przeżyć tyle lat, że mamy wspaniałe dzieci, wnuki, bo mamy dwie córki. A jeżeli ją ocali, no to tym bardziej będę miał jeszcze bardziej za co dziękować i, i, i to robię do dnia dzisiejszego.
Ale zanim ruszyłeś na pielgrzymkę, jeszcze żona miała operację.
Tak, operacja odbyła się w czerwcu, gdzie również pobrali już po tym wszystkim następny wynik. No i zbliżał się ten czas pielgrzymkowy. Żona też mówi, jedź na pielgrzymkę, cokolwiek będzie, ja sobie dam radę. Mówi, przecież są córki na miejscu, które jak będę coś potrzebować, to ten... Tylko że to był wtedy ten jednodniowy wyjazd i, i ja myślałem, że będzie dłuższy czy coś, ale pojechałem na tą pielgrzymkę, a przed pielgrzymką <clears throat> przed pielgrzymką właśnie też dostaliśmy jeszcze tą taką wiadomość, że nie ma nic, że po prostu nie będzie pani, czyli żona miała ani radioterapii, ani chemioterapii, żadnych leków. Po prostu y, oni nie wiedzą, jak to się stało, że nie ma nic. Ja wiem dlaczego. Dla mnie to jest po prostu y, cud, y, przede wszystkim właśnie ta wiara i pielgrzymki. Tak jak wiem, że na pewno Te moje intencje, które, które niosłem, że one na pewno nie, nie, nie będą na przysłowiowe pstryknięcie palca, że ja poproszę, poproszę Pana Boga z, i zwrócę się do Niego z jakąś intencją i proszę, mówisz, masz. Nie, wiem, że to Pan Bóg decyduje, kiedy, kiedy ja tego potrzebuję. To nie będzie kiedy ja, tylko kiedy Pan Bóg zdecyduje, że tak teraz to akurat to może się zdarzyć.
Zaryzykuję pytanie, ale czy mógłbyś podzielić swoje życie na czas przedpielgrzymkowy i czas, kiedy już poznałeś, czym jest pielgrzymka?
Zdecydowanie tak. Nim, nim w ogóle dowiedziałem się o pielgrzymce, to chodziłem do kościoła i ta wiara moja była, że tak powiem, może nie tyle co na pokaz, co po prostu, a dobra, jest niedziela, to pójdę do kościoła. To, to tak nie, i to też tak nie było, że za każdym razem chodziłem do kościoła. Wydawało mi się, że mogę sobie chodzić kiedy chcę i też będzie dobrze. Natomiast popier-, ta pierwsza pielgrzymka, czwarty dzień był dla mnie pielgrzymkowy taki najbardziej doniosły, który tak najbardziej do mnie przemówił. Jak żeśmy wyszli z Bolesławca, pierwsza msza za Tomaszowem, nie pamiętam tej miejscowości, jak ona się nazywała, taki mały kościółek drewniany. I pamiętam, jak i wtedy byłem tak potwornie zmęczony, jak żem rzucił tym plecakiem i powiedziałem, kurczę, mam urlop, nigdzie nie idę, na żadne pielgrzymki, co ja tu robię? I pamiętam wtedy kazanie było tam o... Ksiądz Tomasz takie fajne kazanie mówi, Ewangelia, przede wszystkim właśnie, że co zrobić z chwastami, niech dojrzewają, potem chwasty spalimy, zboże zbierzemy. I w kazaniu właśnie ksiądz mówił, żebyśmy starali się nie być tymi chwastami. I to wtedy tak, takiego powera dostałem, nogi bolały, wszystko ten i doszedłem właśnie dzięki temu do tej pielgrzymki. I teraz, teraz wiem, że y, ta pielgrzymka sprawia, sprawia właśnie to, że y, poznałem wielu ciekawych ludzi, y, z którymi mogę rozmawiać normalnie, że dzięki pielgrzymce y, no nie wstydzę się tym, kim jestem. Teraz się nie, nie wstydzę. Kiedyś przychodziłem koło kościoła, to nie zawsze zrobiłem ten znak krzyża. Gdzieś wstydziłem się, że może ktoś coś zobaczy. A teraz idę, robię to nie, że ja muszę, tylko po prostu ja chcę, ja się nie wstydzę. Idę z podniesioną głową, mówię ludziom o, o, o pielgrzymkach. Są tacy, którzy Słuchają. Wiadomo, spotkałem się z takim, ja nie masz co robić z urlopem, tylko musisz iść na pielgrzymkę. Mówię tak, ja nie muszę, tylko ja chcę iść na pielgrzymkę. I to jest takie naj, najwspanialsze. Lubię, lubię również te nasze takie spotkania. One może nie odbywają się za często, ale to też z wiadomych rzeczy, że i ksiądz przewodnik ten nasz ma też swoje zajęcia. Nie za każdym razem też mogę być ja czy inni obecni na tych spotkaniach, żeby się właśnie spotkać w grupie, no bo pracujemy. Ale ten dzień, który się przybliża, ta pielgrzymka, to taki spokój jest wtedy we mnie i ta nieoczekiwana radość, kiedy, kiedy, kiedy. Żona moja też powiedziała, że ona sobie nie wyobraża, żebym ja na przykład nie poszedł na pielgrzymkę, tak nawet jak teraz, że dojadę na pielgrzymkę, bo chcemy ten urlop spędzić, ale mówi, no musisz jechać, może nie tyle, że dla mnie, tylko dla siebie, bo ty byś mi może żyć nie dał. Ja pamiętam, jak właśnie były te, te pandemie, jak żona mówi, no, mówi, już byś tam był, co przeżywasz, no serce mi się krajało, że no, no nie można, że nie możemy iść w tej grupie. Ale ten, ten czas taki wy, wy, wyczekania, że jejku, jutro, jutro już jedziemy szybko do Lisowa, z Lisowa idziemy na Blachownię, będziemy w tej Częstochowie, to jest, to są takie przeżycia, każdy doświadcza inaczej, o tak powiem. Nie mogę tego tak w jednostronny sposób opisać, no bo każdy z nas przeżywa inaczej. Ja to przeżywam tak właśnie na swój sposób. Wiem, że <clears throat> nie żałuję ani jednego dnia, <clears throat> pomimo tych niedomagań, niedociągnięć z bólu, nieraz takiej niechęci tego wstawania rano, rano, jak to w piosence jest ta czwarta rano, trzeba wstać, ale to żaden inny urlop nie da tego, co da pielgrzymka. Tak jak jeszcze ksiądz, jeszcze powiem, jak ksiądz Tomasz, będąc wtedy przewodnikiem grupy pierwszej, <clears throat> przepraszam, grupy piątej, <clears throat> byłem wtedy pierwszy raz na pielgrzymce, powiedział właśnie, że na pielgrzymkę to się chodzi dwa razy, albo pierwszy i ostatni raz, albo się chodzi i zawsze się będzie chciało chodzić. Ja dziękuję Panu Bogu właśnie dzięki tej grupie, grupie w ogóle całej pielgrzymce, bo to nie tylko, że grupa piąta, bo to grupa piąta to jest jakiś odcinek do Legnicy, później idziemy już jako cała pielgrzymka, więc wszyscy. Poznaję nowych ludzi, czy to z grupy trzeciej, gdzie już od Bolesławca idziemy te dwa, nieraz trzy dni razem, czy z innych grup i wtedy właśnie te takie nowe doświadczenia, nowe rozmowy, które dają właśnie mi siłę, energię i ładują ten mój akumulator na cały następny rok.
No, mnie przekonał, żeby ruszyć na pielgrzymkę. Mam nadzieję, że ktoś, kto nas wysłuchał tutaj to, tego świadectwa, może się złamie, bo warto ruszyć na pielgrzymkę. Warto chociażby...
Ja z całą stanowczością stwierdzam, że na pielgrzymkę warto iść.
No,
Jeżeli ktoś nie może iść nawet na całą, niech spróbuje na jeden etap, niech zobaczy, że tam jest siła, potęga i owoce pielgrzymki są. Jeżeli nie będą dzisiaj, jutro, to one się pokażą za rok. Nawet jeżeli ich nie poczujemy bezpośrednio, to kiedyś się zastanowimy i powiemy, że to było to.
to dziękujemy i do zobaczenia na pielgrzymkowym szlaku.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.